Cześć. W tym filmie chciałem pokazać, jak pozbyć się z telefonu, z przeglądarki Google Chrome monitów o udostępnienie lokalizacji i wysyłanie powiadomień na telefonie. Teraz mi to nie wyskoczyło, to wyczyszczę historię, bo już próbowałem to zrobić wcześniej. Przetestować, jak to wygląda. O, to jest monit o wysyłanie powiadomień przez stronę, a na stronie pogoda.onet.pl będzie widoczna prośba o podanie lokalizacji i tych dwóch chcę się pozbyć. Do telefonu, bo to co używam tego na telefonie, natomiast podpiąłem do telefonu i myszkę, i klawiaturę. Myszkę głównie po to, żeby było widać dokładnie, co klikam. Mam problem tutaj z Chromem, więc zamknąłem kartę. A żeby wyłączyć powiadomienia, wchodzimy tutaj w ustawienia i na dole w ustawienia witryn. I tutaj, aby monity o lokalizację przestały się pojawiać, klikamy tutaj wyłącz, a przy powiadomieniach tutaj wyłącz. I teraz, żeby nie było, że już coś pamięta, wyczyścimy jeszcze raz historię przeglądarki. Nie ma nic w historii, nie było strony otwartej i wchodzimy jeszcze raz na Onet. I jak widać, powiadomienie się nie pojawia. Na pogoda Onet również powiadomienia nie będzie. Zostało ono zablokowane. Żeby włączyć z powrotem, można jeszcze raz wejść w ustawienia. Tutaj gdybym zezwalał części witryn, to w tych ustawieniach witryn będą tu informacje, tu są wyjątki, czy też strony zablokowane, będą tutaj wylistowane. Przy powiadomieniach jest jeszcze opcja, jeżeli są włączone, żeby pokazywać to dyskretnie monit, co postaram się pokazać, jak wygląda dyskretny monit, ale jeszcze raz będę musiał w tym celu wyczyścić historię. OK. Nie ma tego dyskretnego wyświetlania w tym momencie dla lokalizacji. To jest Google Chrome wersja 83. I czyż było tak dyskretnie, żebym nie zauważył? Jeszcze raz. To powinno się pojawić na dole. Nie ma. Jeszcze raz sprawdzę te ustawienia. Coś się pokręciło. Przepraszam. Najpierw zapytaj i jest dyskretnie. To jedno. To jeszcze raz wyczyścimy historię. Być może przeoczyłem historię. Od początku wyczyść wszystko. Bach i Onet.
L. Powiadomienie powinno być zablokowane tu w dolnej części. O, jest zablokowane i szczegóły. Powiadomienia zablokowane. Mogę zezwolić bądź kliknąć zarządzaj. Gdzie tu będzie to ustawienie, które miałem wcześniej. Także no, tak można wyłączyć. Polecam to zrobić, jeżeli Was tak jak i mnie te powiadomienia wkurzają. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.